I cześć! Build and Battle Stadium. Dzisiaj wlatuje na otwarcie. No a jest to drugi mój <laughs> ulubiony produkt, który uwielbiam otwierać zaraz po ETB-ku. No a nie jest takim młodym. Znaczy nie jest takim starym produktem, jest dość młodym. Bo ile ich wyszło w wersji od Fusion Strike'a, czy w sumie dobre pytanie, od kiedy wychodzą Build and Battle Stadiumy? Ja mówię naprawdę, nie wiem. Napiszcie, jeżeli wy wiecie, od kiedy wychodzą, od jakiego setu wychodzą Build and Battle Stadiumy. Jestem w sumie ciekawy. Ja sobie zaraz, jak skończę nagrywać, sprawdzę, ale napiszcie w komentarzu. Więc otwieramy, otwieramy. No, tylko te z serii Sword and Shield różniły się tym, że był jeden booster więcej w środku. Tutaj mamy o jeden booster mniej. Reszta pozostaje chyba bez zmian. Rękaw, jak zawsze. Zamknięcie takie jak w ETB-ku. No i w środeczku tutaj trzy boostery. Zgadza się. Nie więcej, nie mniej. <laughs> Też ta cegła, <laughs> duża cegła energii. Po prostu, no, nie wiem, co z nimi będę robił. Sobie żartuję, że dom wybuduję, nie? Ale jakie kosteczki tutaj dali. No. Jeszcze może dodam, że to jest Build and Battle Stadium oczywiście z setu Paldea Evolved. Bo nie wiem w końcu, czy powiedziałem, czy nie powiedziałem. No i dwa Build and Battle Kity. To też jest dla mnie super produkt. Dlaczego? Ponieważ w środku mamy talijkę z gwarantowaną promką. No i tutaj <laughs> też bym chciał zebrać oboje, nawet nie wiem, jakie są, więc w sumie jedno mi to jakie, byleby były dwie różne. No bo ja mam często tendencję, że wyciągam dokładnie te same. No. Ale może zacznijmy po kolei. Będziemy otwierać nie wszystkie boostery naraz, tylko zacznijmy od tych trzech. Więc zobaczymy, co skrywały te trzy boostery dorzucone luzem. No, bardzo często udawało mi się już coś z nich wyciągnąć. Więc zobaczymy, czy szczęście i tym razem mnie nie opuści. No. Na koniec energia, więc nie zaspoilerowałem nic. <laughs> Dlatego fajnie to jest poustawiane, bo w tym momencie też karta, która jest na końcu, która może być dużo warta, nie ucierpi, ani nie zgniotę ją teraz ręką, ani skóra nie zostaje z tyłu też z mojej ręki, więc bardzo fajne rozwiązanie, nic nie przekłada. <laughs> Chodź! <laughs> No to rozpoczęliśmy z przytupem. Chien-Pao EX złoto, no nie. Po prostu i Weavile, i energia. No nie, no mówiłem, że często trafiam z tych pierwszych boosterów, no ale od razu złoto.
W pierwszym boosterze złoto, no nie no. Paldea mnie po prostu rozpieszcza, tak jak mówiłem. No, ostatnio cały czas coś trafiam, przynajmniej w każdym produkcie fajnego, ale żeby się na to nie skończyło. <laughs> No ale jest harde rozpoczęcie z przytupem. No nie powiem. Dzieje się <laughs> i oby się tak dalej działo. Kurde, aż się mi booster rozpadł i nie chciał się otworzyć. Jest! No i od razu opening staje się dla mnie przyjemniejszy. <laughs> Wszystko od razu jaśniejsze i tak jak ten Pikachu, po prostu cudowny. Cufant, Croagunk, no, Rookidee, Brambleghast. Bardzo swoją drogą chyba nie miałem nawet tej karty. Ciekawy Pokémon. Toxicroak, ale patrzcie, jaki tu centering. No miało być lepiej, <laughs> ale prawie że alignment doty widać. O mały włos. Leży i kwiczy ten centering, żeby tu <laughs> nie było żadnej fajnej karty, bo będzie smutno. Na szczęście nie ma. Na szczęście, <laughs> ale to może dziwnie brzmi. I dobra, i ostatni trzeci boosterek. No ciepło na dworze i ciepło się robi tutaj, bo rozpocząłem z przytupem. <laughs> Ale mam nadzieję, że ten przytup nie zaćmi reszty kart i że wpadną jeszcze inne, przynajmniej równie fajne jak ten Chien-Pao EX Złoto. No, troszkę zaczynam tęsknić za Rainbowami, bo tutaj nie ma w tym secie Rainbowów. Iono, no chciałbym cię w full arcie. Marill i Glimmora. Taka trochę tutaj pouszkadzana. Szkoda. Bo to jednak holo. Holo to holo, więc zawsze jest ciut więcej warty, a jakoś podobają mi się <laughs> bardzo te holo karty ze Scarlet and Violet. Z Paldea Evolved też jak najbardziej. Zobaczymy, jaką promkę uda się dostać w pierwszym Build and Battle kicie. Mówię szczerze, rękawek. Nie mam pojęcia, co jest w środku. Uwaga. Tutaj. O. Ciekawe. Baxcalibur. No nie wiedziałem, że jest, ale ja sobie tych póki co telijek nie rozpakowuję. Trzymam je zamknięte. A tutaj tak zwany information sheet i karty w secie, które są do zdobycia, możecie sobie zaznaczać. No, bardzo powiem przydatne, bo nie trzeba nic drukować, tylko możecie od razu zaznaczać, co już zebraliście, a czego jeszcze nie zebraliście.
No i tutaj aże 4 boostery, więc rozpoczynamy opening pierwszego Build and Battle Kita. No te folie takie, powiem, lżejsze niż te, co były luzem, tamte były grubsze. Ale mam nadzieję, że i tutaj będzie coś mega fajnego. <laughs> Paldeański Wooper. Noibat, Combee, Glimmet, Gothitelle. Ło, lubię te smocze Pokemony ogólnie. Ogólnie lubię wszystkie smoki. I Hariyama, ale ładny ten art. Serio, fajny holosik. No i walcząca energia, nie? Do Hariyamy. Super. <laughs> Się fajnie poukładało, tak złożyło. Dobra, kolejny boosterek. No ale patrzcie, zaczęliśmy dropem i od tego czasu cisza. Co się dzieje? Karciochy. Dawajcie coś. Przydałby się dropik. Girafarig. Great Ball. Tropius. Hoppip. Seviper też jest super pokiem. Pyroar. Luxio. Rockruff. Piesek. Super piesek. Super pies. Gothita. I Boss's Orders. No. Kurczę. Chien-Pao i nic. No ale w sumie też tak wolę mieć jednego lepszego <laughs> dropa niż kilka takich mniejszych. A wy? Jakie macie na ten temat zdanie? Lubicie trafiać dużo pomniejszych, czy trafić jedną konkretną kartę, a potem już powiedzmy nie mieć nic? <laughs> Tandemaus. Sprigatito, no mój ulubiony starter. Jakbyście jeszcze nie wiedzieli, a mówiłem to wiele razy na wielu filmikach. Heracross, Kilowattrel, Paumo, <laughs> Tandemaus w rewersie i Wigglytuff. No kurde, co jest? Czyżby aż taki ten Build and Battle Kit był marny? Jakbym go dostał na <laughs> jakimś pre-release, to byłoby mi chyba smutno, bo wszyscy zawsze się chwalą dropami. No i 3 boostery i nic. No tak średnio. Makuhita. Pincurchin, no tu już coś musi być. Deino, dropa. Magikarp. Luminous Energy. Bombardier. Flamingo, no tak ptaszno się tu zrobiło. I teraz Iono, czyżby zwiastowała coś?
Tinkatuf. <laughs> Orthworm, no <laughs> nie miałem na 100%, ale patrzcie, nic nie było w tym Build and Battle Kicie. Boksie, mini boksie. Kurczę, to może w tym będzie wszystko. Wszystko się może w tym pochowało z tego pierwszego, nie? Jakoś tak boostery się przetasowały, że te cięższe <laughs> z dropami poleciały tutaj, a te lżejsze do tego pierwszego. No, miejmy nadzieję, że tak było, bo inaczej będzie smutno. I jaką tu mamy? O, super, jest inna. Murkrow. Zrobiło się tak mrocznie. Murkrowa lubię, bo jakoś w Pokémon Go jak zacząłem grać, to miałem problem złapać tego Poka. Jakoś mi tak utkwił w pamięci i bardzo się cieszyłem, jak go złapałem i jakoś tak zostało, że darzę go jakąś taką <laughs> mini sympatią przez to. No ale to w Pokémon Go kilka lat temu oczywiście, <laughs> jak wychodził. No i tutaj są znowu inne te folie, takie grubsze. Ten jeden bez dropów przed chwilą miał takie cieńsze. Cetoddle, Shroodle, Falinks. No tutaj całkiem inny zestaw poków. Maushold, nie powtarzają się przede wszystkim. Tinkatuf, Pawmo, Maschiff. O! No jest fajny dropik. Paldeański Wooper w tym błotku. No patrzcie, ale ledwo co go widać, no ale karta jest super, podoba mi się bardzo, że udało mi się trafić. Wow. No i <laughs> double drop, super. Wo-Chien EX. No patrzcie, jak się te gwiazdki mienią. Aż za nie mówiłem, że... Bo dawno nie miałem boostera, że aż dwa takie fajne dropiki, no ale zaczyna wracać radość i szczęście. <laughs> Ja, ale tam paldeański Wooper naprawdę super drop. No a te EX-y naprawdę też robią robotę, bo się tak super mienią, ale przez to, że te gwiazdki są takie charakterystyczne na tych EX-ach, to naprawdę wydaje mi się, że będzie bardzo trudno je podrobić i że bardzo łatwo będzie odróżnić podróby EX-ów od prawdziwych. Jeszcze nie miałem w rączce żadnego podrobionego EX-a z tych nowych, więc nie wiem, jak to wygląda aktualnie, ale tak przypuszczam, że tak może być, bo wszystko na to wskazuje. Dobra, <laughs> tu też zaczynamy od Cetoddla. <laughs> Czyżby też potem były dwa dropy? Czy Cetoddle zwiastuje dwa dropy? Przekonacie się już za chwilę. A to wszystko po reklamach. Tararara. <laughs> Żartowałem.
Traumatic Energy, Choice Belt, Pawmo, Snover i Reversal Energy. No i Glimmora, czyli jednak nie zwiastował double dropa. Ale mam jeszcze dwa boostery, gdzie mogą być dwa dropy, a nawet cztery, jeżeli nam się poszczęści. Więc nie czekajmy i szybko je otwierajmy. O, no, fajnie. Udało mi się, jak widać, chyba otworzyć każdy już aktualnie dostępny produkt z Paldei Evolved. Nie, nie otwierałem jeszcze booster boxa. A posiadam go, ale <laughs> jakoś, nie wiem, nie potrafię się zmotywować do otworzenia booster boxa. Bo mam wrażenie, że zajmie mi to milion lat i filmik będzie trwał wieki, i że nie będzie się nikomu <laughs> chciało takiego filmiku oglądać. Sudowoodo, Combee i Pawmot. Bezdropnie. Dobra, ostatni booster. No niech coś tutaj jeszcze będzie. Co prawda mamy <laughs> trzy wspaniałe dropy, ale niech jest jeszcze nawet zwykły jeksik, a zadowoli bardzo. Ucieszy. Więc jedziemy. Aha, nie przekładałem. <laughs> Nie wiem, czemu chciałem przełożyć. Tinkatink, Shroodle, Glimmet, Bramblin, Tinkatów. Bardzo dużo Tinków dzisiaj w ogóle leci. Bravery Charm, Gothorita, Larvitar. No ten Larvitar jest cudowny, taki bardzo realistyczny ten art. I Gyarados na kolejnym reversie. A ostatnim slotem jest Tinkaton. No mówię, że masa ich dzisiaj po prostu poleciała. A koda nie dałem, to właśnie tego mi brakowało. No to łapcie tego ostatniego koda na dzisiaj. No ale podsumowując, jak na ile? 4, 4 i 3, szybka matematyka to jest 8, 11 boosterów. No to jak na 11 boosterów 3 karty, z czego jedna po prostu złoto, po raz kolejny złoto, drugi opening z rzędu złoto, no super, cieszę się. I ten łuperek jest po prostu genialny, jak się wyłania z tego błotka. No i Ucien na takie pocieszenie. Dzięki. Jak Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie, żeby oglądać w przyszłości. No i cześć!